Izrael wykona pewną wojskową operację, która będzie skandalem. I dopiero po tej operacji nastąpi na Izrael odwet z dwóch lub trzech stron. Tak jak gdyby Iran czuł pismo nosem, czuł, że jest to prowokacja, jeżeli odpowie poważniej na tą prowokację, to się już nie wybroni przed wojną. Przywódcy Iranu mają problem, bo nie chcą odpowiadać, ale naród żąda tej odpowiedzi. Iran tej wojny nie chce. Za Iranem stoją państwa, które w razie poważnego problemu Iranu obiecują lub gwarantują Iranowi wsparcie. Ale ja jeszcze raz Państwu mówię, jeżeli zacznie się tam wojna duża, a przecież mówiłem, że powstanie druga wojna lokalna na Bliskim Wschodzie będzie, niezależne dwie wojny od siebie, Ukraina i Bliski Wschód, i ta druga wojna wymknie się spod kontroli, to ja obawiam się broni jądrowej.